Wspomnienia świadków ataku na W T C. Polak pracujący na gruzach, to był zapach śmierci i spalenizny. Jan Szumański to Polak, który po ataku na wieżę World Trade Center pomagał odgruzowywać Manhattan. W rozmowie z Anną Kalczyńską opowiedział o trudnych momentach, które pamięta z jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku. Zostały one opisane także w książce Kamila Tureckiego Przerwane milczenie. Na gruzach World Trade Center. Atak na W T C, Jan Szumański wspomina. Jan Szumański jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku, tuż przed atakiem terrorystycznym na W T C, dojeżdżał na Manhattan, gdzie pracował na budowie. Wydarzenia z tego dnia pamięta doskonale, choć czasami wydają mu się niewiarygodne. Wtedy właśnie otrzymałem telefon od mojego brygadzisty, który był Polakiem, Wiesia. Rozpaczliwym krzykiem mówił, że coś się stało, że coś uderzyło w budynki, pali się, spadają grazy. Na początku myślałem, że żartuje, dopiero kiedy spojrzałem w okno. Po lewej stronie zobaczyłem budynki i zobaczyłem, że jeden z nich się dymi na górze, relacjonuje Jan Szumański. Wtedy mężczyzna zdał sobie sprawę, że to wydarzyło się naprawdę. Nastąpiło uderzenie drugiego samolotu, a po kilku godzinach już mówiło się o akcie terrorystycznym. Jan Szumański wrócił do głównego biura i ze swoim przełożonym zdecydowali, że idą na pomoc. Mieli wszystko, co jest potrzebne, ludzi i maszyny, dlatego władze miasta postanowiły skorzystać z tego wsparcia.
Trzy dni i trzy noce, tyle mi zajęło, żeby wrócić pierwszy raz do domu. To było dziwne dla mnie, że można tak długo wytrzymać. Tam nie było jedzenia ani picia, ale ta adrenalina działała w ten sposób, że nie czułem zmęczenia, wyjaśnia Jan Szumański. Wszyscy, którzy pracowali przy odgruzowaniu, cały czas mieli nadzieję, że będą mogli jeszcze komuś pomóc, że pod zgliszczami są jeszcze żywi ludzie. Szukało się miejsca, otworu, ktoś krzyczał cisza, wtedy wszyscy stawali, tysiące ludzi na tych gruzach przestawało pracować. Wsłuchiwaliśmy się, jakiś strażak czy policjant wchodził w tę dziurę, sprawdzał, mówił nic nie ma i wszyscy wracali do pracy, znowu ten szum, podkreśla. W pamięci pana Jana zostały dramatyczne chwile. Do dzisiaj przed oczami ma części ciał, które znajdowały się pod gruzami. Kiedy wróciłem do domu po trzech dniach, wziąłem pierwszy raz prysznic. Byłem pokryty kurzem i tym wszystkim. Woda, spływając po mnie, wyciągnęła zapach, który pojawił się w łazience. To był słodki zapach śmierci i gruzu, i spalenizny. Wszystko razem pomdrugaszane, to bardzo charakterystyczny zapach. Tego się nie da zapomnieć, wspomina. Przerwane milczenie. Na gruzach World Trade Center. Kamil Turecki napisał książkę Przerwane milczenie. Na gruzach World Trade Center, są to historie Polaków, którzy uczestniczyli w tych trudnych wydarzeniach z jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku. To, co się wówczas wydarzyło, pamiętają doskonale i w szczegółach. Trudno o tym nie pamiętać. Te wszystkie historie tak na nich wpłynęły, tak mocno, że oni do dzisiaj o tym pamiętają.
To zostaje z nimi już na zawsze w mniejszym lub większym stopniu, ale jednak, wyjaśnia Kamil Turecki. Jedną z bohaterek książki uratował fakt, że tego dnia założyła sandały, a nie szpilki, jak miała w zwyczaju. Dzięki temu udało się jej szybciej zbiec po schodach budynku. Kobiety, które wówczas biegły w szpilkach, do dzisiaj borykają się z urazami kręgosłupa. W tych historiach jest jedna wspólna rzecz. Szereg zbiegów okoliczności sprawia, że ci ludzie się uratowali, podkreślił dziennikarz. W książce pojawiają się też dramatyczne historie, które opowiedzieli Kamilowi Tureckiemu bliscy tych, którzy nie przeżyli. Do dzisiaj odtwarzają tamten dzień w pamięci i zastanawiają się, czy mogli coś zrobić, aby ich ukochana osoba nie pojawiła się wówczas w tym miejscu i w tym czasie.